Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Beton, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie wiralową gierkę. Pierwszy raz będę ją ogrywał, także nie wiem, czego się tu spodziewać, nawet nie wiem, co tu wybrać. A natomiast już chyba wiem, że są różne postacie. Mm, oczywiście polecam subskrybować kanał, ponieważ będzie więcej takich odcinków luźnych z różnych gierek. Gra podbija generalnie nie dość, że Steama, to jeszcze YouTube'a, także yy, postanowiłem sobie popykać. Tylko dobre wibracje. Czy ja mogę zniszczyć drzewko? Nie mogę. Mieczyk mi ogólnie sam walczy. No i znajdź portal do bossa. No nie, na razie żadnego portalu nie będziemy szukać. Na razie sobie powalczymy z tymi śmieciuchami. Ja muszę w niego patrzeć chyba. O, można skakać, widzowie, jest super. Wow! Widzowie, tu jest cały czas dopaminka. Cały czas. Um, księgo... Weźmy może mieczyk lepszy. Chyba zmieniło mi na lepszy mieczyk, nie? Nie muszę sam wybierać z tego, nie? Co to daje za... Otwórz! Dopaminka, dlatego ta gra jest taka wielka, bo tu jest wszystko takie zajebiste, nie? No nie wiem, jakby to powiedzieć nawet. Odbijają się od wrogów. A... O kurwa. Lewy kontrol, ślizg, zajebiście. Kości, kości są przydatne też. Będziemy oczywiście zajebiście, że wybrałem te kości. No i nie dziwię się, że ta gra jest taka popularna. Gram dopiero chwilę, już mi się podoba. Będę expił tu postacie i w ogóle. No, przyznam, że nie jest zła. Może na streamkach będziemy również ją ogrywać, to też by było bardzo ciekawe. Oddzieliłem sobie dźwięk audio może teraz z racji, że to będzie gra taka bardziej pod testy, yy, szybkość ruchu, zwiększenie złota bierzemy. Gra pod testy, ponieważ oddzielam yy, ścieżki audio i będę ulepszał mikrofon w CapCucie. O kurwa, ty, za dużo ich, za dużo ich. Ty, a ja mogę to zbierać? Nie mogę, nie mogę sprintu użyć? Czemu ja to muszę samemu zbierać? Widzowie, o co tu chodzi? A to w ogóle są skrzynki. Nie wiem, może ja już powinienem stąd iść. Znajdź portal do bossa, bo jak widzę, może to jest to jakiś tutorial ty najpierw. A ja siedzę tutaj minutę i nie znalazłem bossa. Skręć muzykę na maksa. Nie, nie będziemy skręcać muzyki na maksa. I tak chyba ledwo ją słychać. Ech. Uuu, dobra.
Nie, nie wiem, co to daje, ale idę stąd. Za dużo ich, za dużo ich. Idę sobie skrzynkę otworzyć. Może dostaniemy jakieś rzeczy przydatne, żeby z nimi walczyć. Po uniknięciu zadaj dwa razy. Oczywiście, że tak, zbieramy. Złota księga, zwiększone złoto, tarcza, księga odrzutów. Hmm. Może żeby więcej złota zarabiać? Home. Weźmiemy sobie to. Czemu by nie? To trzeba zbierać to, a ja w ogóle nie zbierałem tego, nie wiem czemu. Mam znaleźć w ogóle jakiś portal do bossa. Nie wiem, gdzie znaleźć ten portal do bossa, bo już jest od chuja tych yy, przeciwników, więc może faktycznie znajdźmy ten portal do bossa, co? Eee, zwiększamy obrażenia, yeah boy. Nie wiem, czy to automatycznie robi? Kurwa, chuj wie, czy to automatycznie robi. Weźmy, otwórzmy skrzynkę na szybko. A! Nie stać mnie, a stać mnie teraz? Mam już sto piętnaście. Jakim cudem nie stać mnie, skoro mam sto piętnaście złotych monet? I robię no, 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 no. Tu jest jakiś ziomek, idziemy z nim pogadać. Bo jest za dużo już tych rywali, może nam pomoże, co? Yy, odbił wszystkie większe obrażenia. No mam przecież sto piętnaście złotych monet, a i tak mnie nie stać. Okej, okej. Nie wiem czemu. Skoro mam sto piętnaście złotych monet. Kamienny golem, o kurwa, ty widzowie. My na serio musimy znaleźć ten portal do bossa, bo goni nas wszystko i chce nas zabić. Przez chwilą było fajnie, bo myślałem, że to będzie takie easy. To nie jest wcale takie easy. Dawaj coś fajnego, zielonego. Okej. Chodźmy, kurwa, ten kamienny golem? A to jest ten rywal, tak? Czy co to jest? Skacz wyżej, zwiększy unik. Kurwa, skacz wyżej i dalej, to się przyda w tym momencie. Muszę omijać tych skurczybyków. Czy to jest ten? O kurwa, ty. No nie, no więcej przeciwników sobie do, zrobiłem. Jak kretyn.
O, księga H P. Dobra, zwiększę sobie może prędkość pocisków. Ta, to, to się bardziej przyda. Tylko czemu ja nadal nie mogę znaleźć tego bossa, nie? O, bransoletka. A co to daje? Dajmy to. Bo... Bo jest pizda, widzowie. Mamy słaby damage. Mamy mało H P. Jest coraz więcej tych rywali. Wszędzie się respią. Nie podoba mi się to. Gdzie było to coś, co ładowało się takie dziwne i przerwało mi? O. Weźmy to sobie to. Było takie coś do ładowania, nie? Gdzie to może być? Może to by mi pomogło, nie? Bo ja tu zdechnę, ja tu ginę, widzowie. Mam trzy hapeki. Ja już zdechnąłem. Nie wiem, o co tu chodzi w tej grze tak dokładnie, nie? To też jest kurwa bolączka w chuj. O, co to, to jest jakaś tarcza? Dawaj mi tą tarczę! Kurwa, widzowie, jak ja tu utknąłem, ja nie mam jak przejść. Dawaj mi hapeki. Znajdź portal do bossa, którego nigdzie nie widzę, nie? To jest w ogóle ciekawostka. Nie wiem, gdzie może być ten portal, nie? Nadal biegam jak kretyn, nie wiem, o co w tej grze chodzi. Kurwa, widzowie, no nie, nie chcę zginąć w pierwszym momencie gry, nie? Może trzeba faktycznie znaleźć ten portal gdzieś do bossa, ale chuj wie go gdzie znaleźć, nie? Dasz mi coś w ogóle?
Dobra. Epickie coś wziąłem. To się może przydać. Okej, okej, okej. Kurwa, nie mogę dojść nawet do tych filarów, bo mnie wszystko atakuje, kurwa. Co to robi, nie wiem. Ale jeszcze raz chcę tam podejść. O kurwa. Dobra, tutaj. Szybko, ładuj się. Póki nie ma ich. O. Zwiększone ten. Ja nie wiem, czy to znajdź portal do bossa, to ja mam na tej mapie znaleźć, bo tu kurwa nic nie ma tej. Kolejne filary. Trzeba je zaliczyć, bo... Gdzie pizda? Szybko, ładuj, ładuj, żeby mi nic nie odepchnęło czasami. Yy... Zwiększenie srebra? Nie, liczba pocisków, kurwa, to się bardziej przyda, bo ja tu zaraz zdechnę. Dobra, ładuj, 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 ładuj. Ładuj, ładuj, ładuj. Oj, chuj. Yy... Chyba to. Mieczyk. Mieczyk. O! Dawaj. Nie wiem, co to jest, ale może mi pomoże, co? Kurwa, bie biegnij dalej, bo znowu mnie odpychają, nie? To jest najgorsze. Otwórzmy sobie. Dim co zmniejszył mrożenie o dziesięć procent. Dobra, dawaj. O kurwa, ile tu jest tych potworków, ty! Spierdalaj dalej do przodu. W ogóle nie wiem, co było w tej klatce, ale nie mogłem jej nawet otworzyć, nie? To jest w ogóle lipa też. Skrzynka? Dawaj skrzynkę, otwieramy. <clears throat> Złota ręka, zyskaj, złota za zabójstwa, kurwa, no dobra, chociaż tyle. Biegniemy dalej. Obelix? Czy ja go przechwyciłem już ten Obelix, czy nie? Widzowie? Przechwyciłem go chyba. Odrzut, liczba pocisków. Weźmy sobie, zwiększymy to jeszcze. Mieczyk. Mieczyk też jest spoko.
W ogóle przyszły jakieś dwa, już drugi, jeszcze drugi boss jakiś większy przyszedł. To już w ogóle jest pizda. E, ciernie. Plus ciernie, dawaj ciernie. Jakie strzałki tu są? Co to za strzałki? Nie wiem. Fajnie, że hapeki się czasami odnowią, bo ja praktycznie wtedy zginąłem. E, aczkolwiek trzeba to jakoś się przebić. Tam jest Obelix chyba, nie? Idę do tego. To jest golem, o kurwa, nie wiem, czy dam radę to zrobić przy tym golemie. Kurwa, jakiś następny. Dawaj, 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 dawaj. Max H P, kradzież życia. Twoja szansa na leczenie, gdy trafisz wroga. Szansa na leczenie. Kurwa, nie wiem, czy wziąć to. Dodatkowe skoki. Kradzież życia też jest, kurwa, można powiedzieć, fajnym rozwiązaniem. Dobra, biegniemy do tej skrzyneczki. Otwieramy. Złoto coś dostaniemy. Uuu, chyba najlepsze. Ho! Kryty mogą stać się mega krytami. Możesz zjeść dużo spaghetti tym widelcem. Zajebiście. Ja nadal nie wiem, czy ja czasem gry nie, nie zwalę, bo jeszcze nie znalazłem przecież tego portalu do bossa, który miałem znaleźć. Aczkolwiek, no nie wiem. Otwieramy skrzyneczkę. Yy, za zabójstwo, okej, zajebiście. W ogóle czy przedmioty z tej mapki przejdą na następną mapkę? No chyba nie, nie? Bo to tak nie działa. Aczkolwiek dacie mi w końcu yy, prędkość i zupa pocisku. Dam sobie to, czemu by nie. Dawaj mi ten Obelix, kurwy. Sanktuarium Serc. O! A dawaj mieczyk lepszy robimy. Teraz hapeki. Dawaj. Będzie, będzie sztosik. Złota księga? Księga H P. Dawaj. Miecz. Kość. Księga H P. Miecz. Złota księga, czemu nie? Księga H P. Czemu ja wszystko dostaję teraz nagle? Ale dopaminka, widzowie. Wszystko odbieramy jak chcemy, nie? Ostateczny ruin nadchodzi. No dobra, ale nadal nie wiem, o co chodzi z tym portalem bossa, nie?
Idziemy, dobra. Idziemy, tam się coś świeci. Tam jest chyba skrzynka, nie? Gnojki są kurwa dobre, te duszki. Lepsze od tamtych, halo. Dajcie mi jakąś lepszą broń na nich, bo jest pizza. Biegnę do skrzynki, może damy coś radę machnąć lepszego. Większy moc K P, dobra. Za bardzo mi to nie pomogło, kurwa, bo mnie oblężają. Zwiększ unik, dobra. Nieźle. Dawaj tą skrzynkę, kurwa. Ona się świeci. Złotem. Raczej złoto będziemy mieli chyba, nie? Burgera po zabiciu jakiegoś. Okej. Normalny poziom trudności. Łożysz, kurwa. Wszystko mnie obłazi, tej ja nawet chodzić nie mogę, to samo, samo mną steruje, widzowie. Tam coś jest, dawaj to. Musiałem hapeki wybrać, bo ja to zaraz zdechnę. Dobra, trzeba spierdalać, ale nie mogę, oni mnie tak obłażą. A co dopiero jak będzie trudny poziom tej. Kurwa. Ledwo co do skrzynki jebnąłem. Michu, zginąłem. Ja pierdolę. O co w tej grze chodzi? Muszę sobie sam poza odcinkiem oraz poza... Na streamku może coś tam jeszcze podziałamy, widzowie. Także polecam oglądać. Na razie cześć, pompa z Bogiem.